Dzisiaj poznamy historię ludzi, którzy żyli dwa tysiące lat temu, ale zostawili nam w dziedzictwie słowo, które używamy do dziś, często nie zdając sobie sprawy z jego krwawego pochodzenia. Mowa o zelotach. Wyobraźmy sobie palestyńską prowincję rzymską w pierwszym wieku naszej ery. Żydzi żyli pod obcym panowaniem, rzymscy żołnierze maszerowali po świętym mieście, a z każdym rokiem okupacja była coraz bardziej dotkliwa. W tej atmosferze narastającego gniewu narodziło się ugrupowanie, które historycy określają jako czwartą filozofię judaizmu. Zeloci, od greckiego zelotes, czyli gorliwi, byli członkami żydowskiego ugrupowania polityczno-religijnego, które powstało w północnej Galilei. Ich nazwa doskonale oddawała ich naturę. Byli to ludzie gorliwie zabiegający o wyzwolenie Żydów spod rzymskiej okupacji. Ale żeby było jasne, nie byli to spokojni filozofowie rozważający kwestie narodowe przy herbatce. Byli gotowi sięgnąć po miecz. Najciekawszą cechą zelotów była ich unikalna mieszanka religijnego fanatyzmu i politycznego radykalizmu. Wierzyli bowiem, że Izrael ma charakter państwa teokratycznego, którym rządzić może jedynie Bóg, a nie rzymski cesarz. To brzmi może szlachetnie, ale w praktyce oznaczało jedno. Każdy, kto akceptował podporządkowanie Rzymowi, wypierał się jedynego Boga. Józef Flawiusz, główny historyk tamtych czasów, pisał, że zeloci we wszystkim zgadzają się z poglądami faryzeuszów, ale mieli jedno zasadnicze zastrzeżenie – nienaruszalne przywiązanie do wolności. Innymi słowy, podczas gdy faryzeusze dyskutowali o interpretacji Tory, zeloci chwytali za broń. Sposób działania zelotów przypominał dzisiejszą partyzantkę. Organizowali większe akcje zbrojne o charakterze partyzanckim, ale nie stronili też od zamachów i skrytobójstw. Ich strategia była prosta. Lepsze jest jakiekolwiek działanie niż bierność, którą uznawali za grzech równy wyparciu się wiary. Szczególnie interesujący był ich stosunek do kolaborantów. Zeloci nie walczyli tylko z Rzymianami, gardzili również Żydami, którzy opowiadali się za zachowaniem pokojowych relacji z władzami rzymskimi. W ich oczach taki Żyd był równie zły jak rzymski żołnierz. Z czasem z ruchu zelotów wyłonił się jeszcze bardziej radykalny odłam – sykariusze, nazywani tak od słowa sika, czyli krótki sztylet. Józef Flawiusz tak opisuje ich metody. Mordowali ludzi w biały dzień i w samym sercu miasta. Mieszali się z tłumem szczególnie w czasie świąt i nosząc ukryte pod szatami małe sztylety, żgali nimi swoich przeciwników. Po dokonaniu zabójstwa sykariusze przyłączali się do pomstującego tłumu i stając się w ten sposób wolnymi od podejrzenia, w ogóle nie dawali się wykryć. Gdyby nie fakt, że zabijali ludzi, można by ich metodę uznać za genialne rozwiązanie P R-owe.
Największą klęską zelotów była wojna żydowska z lat sześćdziesiąt sześć siedemdziesiąt trzy naszej ery. Początkowo odnosili spektakularne sukcesy. Jeden z rzymskich legionów poniósł tak dotkliwe straty, że powstańcy zdobyli nawet jego złotego orła. Jednak Rzym nie mógł sobie pozwolić na utratę prestiżu. Finał był tragiczny. Po zburzeniu Jerozolimy i zniszczeniu świątyni przez Tytusa w roku siedemdziesiątym, ostatni zeloci schronili się w górskiej twierdzy Masada. Tam, po dwuletnim oblężeniu prawie tysiąc ludzi, mężczyzn, kobiet i dzieci miało popełnić zbiorowe samobójstwo, nie chcąc wpaść w ręce Rzymian. Wyobraź sobie skalistą, spieczoną słońcem pustynię nad Morzem Martwym. Wznosi się tam samotna góra, Masada, na szczycie której Herod Wielki zbudował niegdyś potężną twierdzę. To właśnie tutaj, po upadku Jerozolimy w roku siedemdziesiątym naszej ery, schronili się ostatni zeloci, prowadzeni przez Eleazara ben Jaira. Było ich około dziewięciuset sześćdziesięciu mężczyzn, kobiet i dzieci. Dla nich Masada stała się ostatnią nadzieją i ostatnim polem bitwy. Rzymianie, którzy nie znosili niedokończonych spraw, postanowili zakończyć żydowską rebelię raz na zawsze. Na czele dziesięciu tysięcy żołnierzy stanął Lucjusz Flawiusz Sylwa. Rzymianie otoczyli Masadę szczelnym murem oblężniczym o długości ponad trzech kilometrów, uniemożliwiając jakąkolwiek ucieczkę. Wyobraź sobie logistyczny koszmar. Pustynia, upał, brak wody, a mimo to żołnierze budują obozy, wieże i posterunki. Dla legionistów to była codzienność, dla zelotów początek końca. Twierdza była niemal nie do zdobycia, strome, pionowe ściany, tylko jeden wąski szlak na szczyt. Jednak Rzymianie nie byliby sobą, gdyby nie wymyślili czegoś spektakularnego. Zamiast szturmować ścieżkę, zaczęli budować gigantyczną rampę z ziemi i kamieni po zachodniej stronie góry. Prace trwały miesiącami, a do budowy zmuszano żydowskich jeńców, co miało złamać morale obrońców, bo strzelanie do własnych rodaków nie każdemu przychodziło łatwo. Rampa rosła, a wraz z nią napięcie. Gdy w końcu Rzymianie wtoczyli na szczyt potężną wieżę oblężniczą z taranem, los Masady był przesądzony. Obrońcy próbowali jeszcze budować prowizoryczne mury z drewna i ziemi, ale Rzymianie podpalili konstrukcję. Ogień, wiatr, dym, a potem cisza. Następnego dnia, gdy rzymscy żołnierze weszli do twierdzy, zamiast krzyków i walki zastali przerażającą scenę. Niemal wszyscy obrońcy nie żyli. Według relacji Józefa Flawiusza, Eleazar ben Jair przekonał towarzyszy, by wybrali śmierć z własnej ręki, zamiast niewoli i upokorzenia. Dziesięciu mężczyzn wylosowano, by zabili resztę, potem jeden z nich miał odebrać życie pozostałym i sobie. Przeżyło tylko siedem osób, kobiety i dzieci, które ukryły się w cysternach. Masada stała się symbolem, dla jednych heroizmu i walki do końca, dla innych tragicznego fanatyzmu. Do dziś izraelscy żołnierze składają tam przysięgę: Masada już nigdy nie padnie.
Ale czy naprawdę warto być aż tak nieugiętym? To pytanie, które Masada zostawia każdemu, kto patrzy na jej ruiny. A teraz suchar! Dlaczego zelota nie mógł zostać hydraulikiem? Bo jak widział przeciek, to od razu robił powstanie. Jeśli podoba Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, zostaw lajka i napisz komentarz. To naprawdę pomoże rozwijać ten projekt. Treść i oprawa wizualna powstały w dużej mierze z pomocą sztucznej inteligencji, bo na tym kanale eksperymentuję z narzędziami A I, żeby tworzyć coraz ciekawsze treści. Masz pomysł na kolejny odcinek? Zostaw komentarz. Tematy mogą być naprawdę dowolne, od historii, przez naukę, aż po popkulturę. Rozważę wszystkie propozycje. I tu dochodzimy do najciekawszej części całej historii, czyli do tego, jak słowo zelota przetrwało w naszym języku. W polszczyźnie zelota oznacza dziś kogoś, kto w sposób zbyt gorliwy i fanatyczny angażuje się w jakieś działania lub wyznaje jakieś poglądy. Synonimy to fanatyk, gorliwiec, nadgorliwiec, zapaleniec. Niesamowite, jak precyzyjnie współczesne znaczenie oddaje charakter starożytnych zelotów. Ci ludzie z pierwszego wieku naszej ery byli rzeczywiście fanatycznymi entuzjastami swojej idei, tyle że ich idea nazywała się wolność od rzymskiego jarzma i wyrażała się głównie przez walkę zbrojną. Dzisiaj, gdy nazywamy kogoś zelotą, rzadko myślimy o krwawych powstaniach przeciwko Rzymowi. Częściej mamy na myśli tego kolegę, który za długo mówi o swoich poglądach politycznych, albo fana drużyny piłkarskiej, który nie potrafi spokojnie znieść krytyki swojego klubu. Ale może warto czasem pamiętać o tym, skąd to słowo pochodzi. Zelota to nie tylko synonim fanatyka, to dziedzictwo ludzi, którzy wybrali śmierć zamiast kompromisu, walkę zamiast pokoju, ideologię zamiast pragmatyzmu. Czy to była mądrość, czy szaleństwo? Każdy może ocenić sam. Pozostaje pytanie, które być może warto sobie zadać. Czy w naszych czasach, pełnych ideologicznych podziałów i politycznych namiętności, nie ma przypadkiem zbyt wielu zelotów? I czy czasem ten starożytny przykład nie pokazuje nam, dokąd może prowadzić nadmierna gorliwość w obronie własnych racji? Może na koniec starodawna mądrość. Lepiej czasem być umiarkowanym pragmatykiem niż gorliwym zelotą. Ci pierwsi może nie wejdą do podręczników historii, ale przynajmniej mają większe szanse dożyć starości.